Media, gry i społeczeństwo to główne hasła nawiązujące do oferty rekrutacyjnej Instytutu Komunikacji Społecznej i Mediów. Co konkretnie Instytut ma do zaoferowania przyszłym studentom? O tym szerzej już dzisiaj w rozmowie z panem Michałem Żurowskim, pracownikiem Instytutu Komunikacji Społecznej i Mediów. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za zaproszenie.
Bardzo nam miło. Dziennikarstwo i komunikacja społeczna, humanistyka drugiej generacji oraz socjologia to trzy kierunki, którymi Instytut może się pochwalić. Bardzo proszę opisać te kierunki.
Jednym z nich jest socjologia, która z jednej strony wymaga od potencjalnych studentów, czyli od kandydatów, wiedzy, na przykład wiedzy o społeczeństwie, jak sama nazwa wskazuje, socjologia, ale zwracam też uwagę nie tylko w przypadku socjologii, że wszystkie te trzy kierunki to jest operowanie słowem, językiem, otwartość na świat, zainteresowanie drugim człowiekiem.
Mhm.
Jednocześnie ta socjologia oferująca po studiach bardzo szerokie spektrum ewentualnych pracodawców. Dzisiaj chociażby organizacje społeczne, organizacje pozarządowe, instytuty badania opinii publicznej.
Mhm.
Proszę zwrócić uwagę, jak w naszym życiu obecnie, jaką rolę odgrywają wszelakie badania opinii, a to przecież absolwenci socjologii.
Tak. Mhm.
Mówię o urzędach administracji państwowej, o planowaniu naszego życia społecznego jako pewnej wspólnoty. Do tego wszystkiego przydają się absolwenci socjologii. Humanistyka, podkreślam, zainteresowanie człowiekiem jako takim albo zbiorowością. Kolejnym kierunkiem jest humanistyka dwa zero, która przede wszystkim wychodzi naprzeciw zainteresowaniu grami.
Mhm.
Mówi się nawet często już teraz o branży, jakkolwiek by ten przymiotnik dziwnie nie brzmiał, o branży growej.
Tak.
E, Tutaj od studentów wymaga się często e, zainteresowania nie tylko grami, ale samym projektowaniem.
Mhm.
Część zajęć odbywa się w języku angielskim. Furorę robią na świecie nasi producenci gier. Polska podobno stoi kreatywnymi producentami gier.
Mhm.
Stąd też egzamin wstępny odbywa się również w języku angielskim.
Mhm.
Wymagania są co do znajomości języka na poziomie angielskiego B jeden, B dwa.
Mhm.
Część zajęć odbywa się po angielsku, ale też z praktycznego, i tutaj chcę znów odnieść się do wszystkich trzech tych kierunków w ramach naszego instytutu, bo to jest, myślę, bardzo umiejętne mieszanie teorii z praktyką. Mile widziane jest przyniesienie w portfolio tego, co już student stworzył.
Mhm.
Nawet jeśli nie zostało to nigdy opublikowane, nigdy nie grał nikt w ich gry, ale próbował projektować, niech to pokaże.
Mhm.
No i wreszcie ten trzeci kierunek, który jest mnie najbliższy. trzydzieści parę lat uprawiałem zawód dziennikarza, dziesięć lat byłem rzecznikiem prasowym. Ja jestem typowym praktykiem.
Mhm.
Zachęcam do podjęcia studiów dziennikarskich albo w szeroko pojętej komunikacji społecznej, która na przykład prowadzi do działów promocji, do rzecznictwa prasowego, również do posługiwania się słowem w marketingu internetowym.
Mhm.
Ja mówię czasami o tym, że dziennikarz czy ktoś, kto jest praktykiem w internecie, jest rzemieślnikiem, który rzeźbi w słowie. I staramy się ich przygotować do tego, żeby robili to jak najlepiej.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Jest mi niezmiernie, niezmiernie miło, że znalazł Pan czas i poświęcił go, żeby przedstawić charakterystykę kierunków.
A ja się czuję wyróżniony, że mogłem reprezentować uniwersytet.
Bardzo się cieszymy. Ja dziękuję serdecznie za rozmowę. Instytut Komunikacji Społecznej i Mediów na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy to nie tylko socjologia i nie tylko dziennikarstwo. Jest jeszcze humanistyka drugiej generacji. A szerzej na temat humanistyki drugiej generacji na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy już dzisiaj pan Krzysztof Chmielewski. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
No właśnie, dlaczego warto studiować humanistykę drugiej generacji?
Humanistyka drugiej generacji na naszym uniwersytecie to kierunek spod znaku gier. Badania gier, projektowania gier, produkcji gier, ale także promocji marketingu rynku gier. To jest ogromny przemysł, w Polsce rozwijający się szczególnie dynamicznie, a w nasz kierunek może pochwalić się rok do roku najwyższą ze wszystkich tego typu kierunków w Polsce zatrudnialnością absolwentów. Współpracujemy z wieloma przedsiębiorstwami z branży.
Specjaliści, eksperci pracujący na co dzień w tej branży pomagają układać nam programy studiów. Co więcej, są nawet elementem w rekrutacji, ponieważ ten kierunek cieszy się ogromnym zainteresowaniem, więc trzeba też przejść przez egzaminy wstępne, na których w, poza naszymi wykładowcami zasiadają także przedstawiciele w branży produkcji gier.
A jak wyglądają egzaminy wstępne właśnie na kierunku humanistyka drugiej generacji?
To kilkunastominutowa rozmowa prowadzona w większości w języku angielskim, dotycząca zrozumienia przez kandydata realiów branży gier, ale przede wszystkim w jego kreatywności, pomysłu na siebie w związku z tym kierunkiem, ponieważ staramy się nie tylko przekazywać fajną ofertę edukacyjną, ale przede wszystkim zbierać zespół ludzi, którzy ze sobą będą mogli dokonywać wielkich rzeczy.
A co po studiach? Gdzie absolwent znajdzie zatrudnienie?
Przede wszystkim w przedsiębiorstwach produkujących gry, ale także w redakcjach, w kanałów i czasopism poświęconych grom, w branży promocyjnej związanej z nowymi technologiami oraz w instytucjach zajmujących się badaniem rozwoju gier.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę i za przybliżenie kierunku humanistyki drugiej generacji na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. Moim dzisiejszym rozmówcą był pan Krzysztof Chmielewski, pracownik Instytutu Komunikacji Społecznej i Mediów na U K W.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszam wszystkie kandydatki i wszystkich kandydatów do studiowania na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy oraz do zaglądania na naszą stronę rekrutacyjną w w w kropka rekrutacja kropka u k w kropka edu kropka p l oraz do zadawania nam bezpośrednich pytań poprzez nasze portale społecznościowe.
Nazywam się Weronika Rutkowska i jestem studentką trzeciego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Dziennikarstwo, a raczej studiowanie dziennikarstwa sprawiło, że z zamkniętej, niepewnej siebie osoby stałam się osobą bardzo otwartą. Obecnie pracuję jako animator, dzięki czemu e, umiejętności, które nabyłam podczas studiowania dziennikarstwa, towarzyszą mi w pracy na co dzień i znacznie mi ją ułatwiają. Według mnie warto studiować dziennikarstwo i komunikację społeczną. A dlaczego? Dzięki temu kierunkowi można poznać siebie, można się otworzyć, zdobyć dużo nowych umiejętności. Poza e, wiedzą teoretyczną uniwersytet stawia również na rozwijanie praktyki. Mamy zajęcia w pracowni telewizyjnej, pracowni radiowej, także jestem przekonana, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Nazywam się Adrianna Nowicka, jestem studentką trzeciego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Trafiłam na dziennikarstwo i komunikację społeczną, można powiedzieć, za pierwszym strzałem, bo przyczyniło się do tego znajomość języka polskiego i języka angielskiego w dość dobrym stopniu, ale okazało się, że także podczas warsztatów mogę to jeszcze bardziej sprecyzować. Całe swoje działania i to, co będę robić w przyszłości, sprecyzowało mi się na wszystkich możliwych, które mamy przedmiotach praktycznych.
E, można powiedzieć, że to, to pokazało mi moją drogę życiową, więc jeżeli nie będziecie wiedzieli do końca, co zrobić i nie będziecie mieli sprecyzowanych marzeń, tak jak ja, to można powiedzieć, że ten kierunek otworzy Was nie tylko na dziennikarstwo, ale i na rzecznictwo prasowe, czy też marketing i społeczność, społeczności multimedialne. Więc można powiedzieć, że to tutaj otworzycie nie tylko swoje pasje, odtworzycie to, co już robicie, ale także znajdziecie nową drogę na życie.
Nazywam się Wiktoria Szopińska, jestem studentką pierwszego roku socjologii na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Nauka na U K W, socjologii w szczególności, jest dla mnie niesamowitym przeżyciem. Bardzo lubię to, w jaki sposób kreowane są zajęcia i sposób, w jaki są przeprowadzane. A wykładowcy są niesamowici, tak naprawdę od każdego z nich możemy się dowiedzieć zupełnie czegoś innego, a także wiąże się to wszystko razem ze sobą. Więc strach, jaki miałam jako dziewiętnastolatka już teraz, e, idąc na studia, był przeogromny, a teraz tak naprawdę cieszę się z tego, co wybrałam i nie żałuję żadnego wyboru studiów, który podjęłam.
Cześć, nazywam się Monika Przybylak, jestem studentką trzeciego roku socjologii na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. Wybrałam te studia, ponieważ dają one idealną możliwość łączenia z pracą zawodową i właśnie na tym mi zależało. E, Jeśli jesteście osobami, które są ciekawe świata, lubicie zadawać pytania, interesujecie się tym, dlaczego ludzie zachowują się w dany sposób, to serdecznie Was zapraszam do studiowania socjologii na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego.